To co oni zrobili, no to naprawdę hit, naprawdę hit, będzie również nagranie, omówienie tej całej sytuacji i tak dalej, no ale o co chodzi, bo tu już jest kolejna afera, afera, mamy trzeci tydzień, to jest kolejna afera na tym kanale, zamiast skupiać się na rozwoju, to my się teraz skupiamy na aferach, ale o tym zaraz, bo to jest również bardzo ważny punkt. Moi drodzy... Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie, Emil Lipski, jak życie, nie tylko przeżyć rozwój i największy kanał studencko-licealny w Polsce, no bo technikum też, pamiętam o was. No i moi drodzy, mamy sezon studniówkowy, nic by nie było tutaj dziwnego, ktoś może by się upił, wielka afera, tutaj ktoś może teraz tak myśleć, może ktoś zastosował zasadę, że chce zdać studniówkę i a, studniówka nie, to studniówka... Niezdana, i to jest taka. Wiecie, może przyczyna tej całej afery, może tutaj właśnie jakaś taka sekstaśma. No nic niestety z tych rzeczy, ale zupełnie co innego, co będzie nawiązywało do mojego kolejnego filmu pod tytułem Polski Nieład. To będzie, to będzie najprawdopodobniej następny film, albo któryś z kolei. No i tak czy tak, mamy teraz już pogląd, że mamy studnióweczki. Fajnie. No i trzecie liceum ogólnokształcące Elbląg postanowiło koło drugiej w nocy uczcić troszeczkę w inny sposób em, sytuację w kraju, pokazać jak się bawią poprzez nagranie tego jak się bawił dostępnieni w sieci, o czym potem również będziemy sobie rozmawiali. No tak czy tak, moi drodzy, wyszło to nagranie na światło dzienne, no i portale wybuchły TVP, o czym też zaraz. Wszystkie portale głównego nurtu. Prawda? Te wszystkie tabloidy i tak dalej, i tak dalej. One, nagłówki, mega afera. Tu ja też wiadomo, żebyś kliknęła, żebyś kliknął. Sprytne myślenie, ale oto jest to nagranie. No i dlaczego powiedziałem, że tych afer jest coraz więcej i będzie więcej również na tym kanale? Bo Emil to jest mój Instagram, Emil i ja zachęcam do pisania, co już robicie, a wcześniej nie zachęcałem do tego, żebyście pisali nie tylko o uczelniach, ale również o liceach, o technikach, o szkołach branżowych itd. Co się u was dzieje? Jeżeli coś wymaga nagłosienia, to piszcie. Do mnie się odzywają teraz, może jakieś wiadomości. Pokażę oczywiście anonimowo, bo to nie mogę nikogo wkopywać. Nie jesteśmy tutaj sześćdziesiątami, jak to, jak to słynni ci gangsterzy rapują. No, moi drodzy, nie ma co się oszukiwać, że warto, warto tej przestrzeni szukać i coraz więcej studentów do mnie z różnych miast, z różnych uczelni się zgłasza, z różnych wydziałów, z różnych kierunków, z różnymi problemami. Z chęcią pomogę, jeżeli tylko mogę. Wracając do afery, pani e, dyrektor Beata Orzech tutaj no, ugięła się niejako przed ministerstwem, przed e, kontrolą naszej inwigilacji, czyli mediami e, państwowymi TVP zaczęła się tłumaczyć, że wyciągnęte staną konsekwencje, że tutaj no, nagana dyrektora. No, moi drodzy, ja jestem ciekawy, co? 19-latek tak naprawdę rocznikowo, jeżeli dobrze liczę. Yy, musi mieć w głowie, żeby się przejąć takimi sprawami. Ja wiem, że niestety w Polsce my nie przygotowujemy ludzi w tym wieku do życia jak się żyje w dorosłym życiu, tylko my przygotowujemy łapy. i tak, ja tak samo się czułem będąc na koniec liceum czy technikum, jak tutaj z kolegami. My w ogóle nie przystosowujemy tych ludzi, oni zaraz pójdą na studia albo do pracy od razu i oni nie wiedzą w ogóle jak żyć. No, ja się cieszę, ja się naprawdę cieszę, że takie podejście stosowane, jakaś nagana, wielkie rozmowy z dorosłymi ludźmi, że się bawili o drugiej w nocy, tak, na własnej imprezie, bo no, dzięki temu ten kanał rośnie, tak. Dzięki, kanał, dzięki temu ten kanał rośnie, może rosnąć, no bo mamy taki a nie inny ustrój, mamy takie inne podejście, również dyrekcji. No to jest dramat. Ja rozumiem, że co usłyszałem od nauczycieli w tym kraju, tak, mam również kontakt, nie tylko piszą uczniowie, tylko studenci. Moi drodzy, obecnie. To jest temat na drugi film, ale wtrącanie bardzo ważne do tego właśnie komentarza, że pani Beata już wyciąga tutaj konsekwencje bardzo mocno. Na, czy na pokaz, czy nie, nie wiem. To jest przekaz medialny. No to teraz już szkoły czasami się boją. To nie, to jest oczywiście sprawa polityczna czasami, jeżeli chodzi o stanowiska w szkołach, ale szkoły się już teraz boją, naprawdę. Muszą się tłumaczyć przed wielkim Bosem Czarnkiem, i no to jest taka dygresja. Ale to nie dziwi się, że co pani tak chciała zrobić, a to co zrobiła, to może są dwie różne sprawy. No nie. Wyszło śmiesznie Śmiesznie wyszło moi drodzy również z tego powodu, że Szkoła zablokowała komentarze Niby mamy studniówkę, niby się bawimy niby, niby, fajnie wszyscy wyglądają Fajnie naprawdę, jest super Ale zablokowaliśmy komentarze Ja rozumiem też No taki damage control Okej, okay, no dobra Ale to już chyba pokazała ostatnia afera Że u mnie na kanale Poprzednia Tam odnośnie właśnie studentów jest Rzeszowa, no to pokazała, że takie sytuacje tylko napędzają ten efekt. Efekt, który jest taki, że rozpisują się o Was teraz yy, główne media, że do mnie piszą ludzie i mówią: No, zobacz, co się stało, yy, ale akcja. No, ale akcja. Tylko, że ja tam moi drodzy w nagraniu to słyszę, PiS. My jesteśmy młodzieżą międzynarodową. PiS, pokój. No pewnie. żadne obrażania. Ja tam. Nie widziałem co najwyżej artystyczna metafora, przenośnia. To może to było takie niby, wiecie, niby oksymoron, niby pokój, ale jednak je. Ać, może to tak miało, może to o to chodziło. No tego jeszcze nie dowiemy. Moi drodzy, kolejny podpunkt, który chciałbym poruszyć to komuna w szkołach. Wielka komuna i to teraz pokazuję, ja wie, o tym mówię w podcastach Niedziela z Emilem, ja o tym mówię jak szkoła funkcjonuje, o czym zaraz sobie jeszcze dalej pojedziemy, ale moi drodzy, jeżeli ktoś to nagrał i wrzucił do internetu, a robił to tłum, bo tak się bawili, bo był pewnie alkohol i tak dalej i nie jesteśmy małymi dziećmi, to jest studniówka, o czym zaraz też, ale moi drodzy, ukarę trzeba naganą nagrywającego tego co publicznie nagranie, co to jest? Lata osiemdziesiąte? Ja rozumiem, no tak, konsekwencje, bo nagrał, udostępnił, e, rozumiem, ale to jest tak zwana odpowiedzialność nie tych, co robią, tylko tych, co pokazują to, co ktoś robi. Słabo, słabo, znowu, według mnie, nietrafione komentarze do mediów. Ale to, no słuchajcie, to znacie do mnie maila. Te, jako, mogę wystawić też fakturę na, na, na konsultację. Nie ma problemu, jeżeli jakaś szkoła chce, to zapraszam. Stawki preferencyjne w związku z nowym nieładem, o czym też będzie film, no to trochę musimy podnieść niestety. <laughs> masakra, masakra. Moi drodzy, trzeba też dojść do najważniejszego momentu. Czy studniówka to jest impreza szkolna? I teraz ktoś się może zaskłaniać statusem, z statusem, statutem szkoły, że. No, my tu mamy Także jak organizuje to komitet rodziców to jest komitet rodziców to jest grupa wtedy rodziców to to organizuje jest prywatne ale jeżeli organizuje Rada Rodziców jest to organ. Już szkolny. I można to podciągać i się bawić, tylko moi drodzy, jak wygląda sądownictwo w Polsce, to wy jako licealiści, no i osoby z technikum, a może bardziej maturzyści, o których będziemy sobie mówić, bo się matura zbliża coraz więcej, no bo będzie trzeba zdać bez lektur, trzeba zdać dwa dni matematykę, znowu na kanale będzie ofensywa maturzystów, jak co roku, tak czy tak... Jesteśmy dorosłymi ludźmi i wiem, jak działa sądownictwo, więc nikomu się o takie pierdoły nie chce sądzić, z żadną szkołą, z żadną instytucją i tego wyjaśniać. Jest tam Stowarzyszenie Umarłych statu Statutów Szkolnych i, i chwała im za to, co robią. No i dzięki temu jakieś wyjaśnienia są, ale jednak ja apeluję o zdrowy rozsądek. Dla mnie niedorzeczne jest to, moi drodzy, niedorzeczne dla mnie jest to, że osoba, Musi sama sobie pisać, nie może sobie sama napisać usprawiedliwienia w niektórych szkołach, pomimo, że jest dorosła. Ja wiem, że to jest takie prawo, że za ucznia odpowiada szkoła, też może nawet na tak zwanej imprezie szkolnej, dlatego no nieładnie nie się, nie się zachowują uczniowie, a mają godnie reprezentować szkołę i to jest na przykład w statucie. I to się kłóci z tym, co mówimy teraz: zdrowy rozsądek, a to, co jest w statucie, ja rozumiem, ale to są do cholery dorośli ludzie i traktujmy ich dorośle. Zrobili coś takiego? I to widocznie chcieli. Nagrał gość, to nagrał, i trzeba teraz medialnie uciszyć delikatnie, a nie tam się zasłaniać. Wielkie kary, konsekwencje, bo TVP prosi o komentarz. Telewizja państwowa. Ja apeluję o zdrowy rozsądek i żeby nauczyciele byli takimi, prawo ja wiem. Gdyby coś się stało, ale ja apeluję o taki zdrowy rozsądek. Jeżeli mamy młodzież wychowaną, tak jak było to na przykład u mnie w liceum, nie było żadnych incydentów? Można to powiedzieć, no ile to lat temu było parę. Normalnie alkohol stał i, i się wszyscy bawili. Bo na tyle byliśmy, myślę, jako szkoła ogarnięci, cały rocznik, że każdy wiedział, że jakiś przypał, to od razu inni podejdą do niego, no co ty? Co ty robisz? Co ty robisz? A też się pobawiliśmy, też pokrzyczyliśmy hasła, również sorami, sorkami, a potańczyłem z wychowawcą nie tylko pyk, fajna impreza, oczywiście po to to jest, ale no bez sensu jest tak podchodzić do sprawy. No nie wiem jak wy sądzicie. Nie wiem jak wy sądzicie. W mojej ocenie to, to nie powinno mieć miejsca, może to upublicznienie nagrań, ale też zobaczcie co się robi dla fejmu. I to jest takie dla, teraz takie pytanie dla was. Jak było u was na studniówkach? Napiszcie Napiszcie, jak się bawiliście i co sądzicie o karaniu potem takich ludzi, bo jedno jest zrobienie tego, a drugie jest udostępnianie i często dla lajków, często dla fejmu, czegoś, co jest ulotne, ale takie mamy społeczeństwo. Ktoś poczuje się lepiej, no bo nagrał i wrzucił, bo to ten nagrał i wrzucił. No ale w tym wieku powinno to już być śmieszne, po prostu. Czekam na odpowiedzi.